Czy to jest e, Piotrek Działo? Jak będzie dzisiaj dobrze, to zrobię jej salto w tył. Ale na razie jest cicho, jest strasznie cicho tutaj i pewnie nie będzie. Więc zróbcie jakiś konkretny hałas tutaj dzisiaj. Na trzy, uwaga. Raz, dwa, trzy, jedziemy! Tak jak widzieliście, nie jest to prosta sprawa, więc e, uważam, że tym bardziej należą się chłopakom konkretne owacje i brawa za ich triki. Ja myślę, że tutaj problemem był akurat nie wiatr w przypadku e, Damiana. Strasznie dzisiaj wieje. E, dlatego tym większe brawa. To jest właśnie Piotrek, Ksywa Działo, Zielona Góra. Hałas robimy! Piotrek e, w tym sezonie ma już za sobą sporo pokazów. Ogarnął e, sporo trików. E, na pewno zobaczymy, jeśli tylko mówię, e, aura pozwoli, e, zobaczymy grafy e, różnego rodzaju, zobaczymy e, różne triki w jego wykonaniu. Piotrek Działo, Zielona Góra. Piotrek Działo, Zielona Góra. Eee, już zaczyna pokaz, a taka szybka informacja, Damianowi nic się nie stało. Eee, także brawa dla Damiana, gdzieś tam przy lądowaniu skleiło mu i po prostu nie mógł złapać oddechu. Eee, już jest okej. Także teraz patrzymy na Piotrka, uwaga! Piotrek Działo! Heel flicker do e, one hand. Ale jedziemy, jedziemy, słuchajcie, z owacjami. Piotrek zrobi pokaz, a jak będzie dobra atmosfera, dobry hałas, to później zrobi flipa, ale to zależy od czy będziecie chcieli. Nothing. Piotrek Działo, Zielona Góra! Jak widzicie, Piotrek obcykany ma e, swoje triki, ale ja myślę, że wciąż jest za cicho. Uwaga! Raz, dwa, trzy, jedziemy!
Bo ja tu już jutro nic nie będę mógł powiedzieć, a wy jesteście ciągle za cicho. Seat grab. To jest e, seat grab, tak się nazywa. E, Superman seat grab. Jedna ręka idzie w wycięty airbox, druga zostaje na kierownicy. E, nogi e, równolegle do motocykla. No co, słuchajcie, dobry był trik czy nie? To jedziemy dalej. Piotrek Działo! Czasem, jak widzicie, trzeba... Piotrek Działo! No i to był taki mały Taylor, eee, ale słuchajcie, robimy hałas, żeby go nakręcić trochę! A nie, nie taki hałas, uwaga! Raz, dwa, trzy, jedziemy! Piotrek e, Działo w tym roku w M X Camp e, w Książu Śląskim był bezkonkurencyjny. Słuchajcie, Speed Grab Indie, e, czyli nogi skrzyżowane za motocyklem, tak zwany Indianer. Jak widzicie, wieje, a w powietrzu wieje trzy razy mocniej, dlatego chłopaki mają trochę problemów z lataniem. Cliffhanger! Słuchajcie, ale to słaby był trik, czy co? Jaki był trik? Uwaga, hałas! Cliffhanger, e, tak się nazywa ten trik. Działo nigdy nie odpuszcza. Generalnie działo, co by się nie działo w powietrzu, to zawsze, zawsze daje czadu. Także brawa dla niego. Piotrek Działo! Słuchajcie, i double grab. E, obecnie na pokazach to chyba Piotrek.